Hej, witajcie kolejny raz na moim kanale i dzisiaj mam dla Was kosmetyczkę miesiąca. Mam tutaj taką kosmetyczkę, dostałam też ją ostatnio na święta, także będę sobie w niej trzymać kosmetyki co miesiąc, które będę używać. Bardzo mi się podoba ta kosmetyczka z taką kokardką, tutaj taka welurowa, bardzo y, ładna jest i też dość pojemna. A więc jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam Was do oglądania i zachęcam Was również do subskrypcji mojego kanału po więcej. Będę używać jest to krem ta, ten z firmy BioFresh różany pod oczy. Bardzo lubię ten krem, bo jest super lekki i właśnie pod y, korektor, który używam, super się razem zgrywa. Jak widzicie, użyłam już, no z pół użyłam. Bardzo pięknie pachnie. Tak podkreślam jeszcze właśnie, pokażę Wam te produkty, które będę naprawdę realistycznie używać, bo nie chcę tych produktów też nie wiadomo ile, dlatego że wiecie, jak dam Wam na przykład trzy rozświetlacze, no to ja wiem, że i tak nie będę używać tych trzech rozświetlaczy, bo przyczepię się do jednego i będę jednego używać. Także po prostu pokażę Wam te rzeczy, które naprawdę będę używać. Mam tutaj bazę pod podkład z Laura Mercier, moja ulubiona nawilżająca. Bardzo Wam też ją polecam. Nie potrzebuję jej w dużej ilości, ale będę ją używać. Kolejną rzeczą, którą Wam wcześniej nie pokazywałam i chcę ją też w tym roku, w tym roku zużyć w projekcie Pan, na pewno mi to dużo, długo zajmie, jest to produkt z firmy Be Perfect. Ja kupiłam kiedyś ten produkt na TikTok Shop. Jest to tak jakby taka właśnie baza rozświetlająca. Ja mam w odcieniu zero jeden Light, mam z taką pompką, bardzo fajne takie szklane opakowanie. Będę sobie tego używać pod podkład, jako właśnie taka baza, albo mieszać z podkładem, bo bardzo fajnie tak rozświetla. Co tutaj też mam, co chcę też zużyć właśnie w tym roku, jest to taki priming lotion, taki balsam primer też pod podkład, ale można go też samego używać, z firmy Naked Sundays. Jak widzicie, to już trochę zużyłam, bo zaczęłam go w poprzednim roku używać. Mam tutaj niby osiem mililitrów. Jest to y, taki produkt, który ma też w sobie kolor. Widzicie, normalnie jak podkład, ale ja raczej tego samego nie będę używać, bo tu nie ma żadnego krycia. Jest to z... Jest to też ochrona przeciwsłoneczna właśnie S P F pięćdziesiąt plus. Także to też chcę zużyć. Ja dostałam to kiedyś w boksie z Sephory, ale też właśnie dam to do y, projektu Pan w tym roku. Jeżeli chodzi o podkłady, no to oczywiście będę używać tych dwóch z Charlotte Tilbury, Airbrush Flawless Filter. Ja mam w odcieniu trzy Warm, czyli taki y, Cieplejszy odcień. Bardzo fajny podkład, polecam go. Kolejny produkt oczywiście Super Tint z witaminą C z Maybelline. Używam go non stop codziennie, cały czas jak mi się kończy, to go kupuję. Bardzo lekki na co dzień, polecam. Korektory to to są praktycznie to, co zawsze Wam pokazuję też z Shape Tape, z Tarte. Ja mam w odcieniu dwanaście S Fair. Jest to y, bardzo jasny odcień. Też tutaj mam z Eveline Liquid Camouflage Light Vanilla Warm w odcieniu zero dwa Light Vanilla. Jak widzicie, też ponad pół już mam zużyte. Bardzo fajny y, na co dzień korektor, używam go też cały czas z tym podkładem i tak dalej. Super mi się sprawdza, dlatego też do niego wracam. O maskary to mam dwie, bo też chcę jedną właśnie tą z Eveline wykończyć. Variete Lashes Show Off Pretty. Ona już mi się też kończy, już się taka trochę sucha zrobiła, ale wiecie co ja też czasami robię? Do maskary dodaję Duraline z Inglota. I tak też zrobiłam ostatnio. Maluję fajnie, ale też ją chcę właśnie wykończyć, dlatego też ją dałam do tego miesiąca. I kolejną mm, maskarą, którą będę używać, jest to ta maskara z Maybelline Sky High i to jest w odcieniu y, burgundowym. Także jej też na pewno, na pewno będę używać. Jeżeli chodzi o pudry, to na strefę T używam takiego transparentnego z Revolution. To już jest moje chyba drugie albo trzecie opakowanie, takie duże. Bardzo Wam polecam też ten puder, super jest i ma aż trzydzieści dwa gramy. Też kolejnym, kolejnym pudrem, do którego też cały czas wracam i używam go dzień w dzień, jest to puder z Maca mineralny w odcieniu Light, tylko ja miałam wcześniej w odcieniu Light Plus i tamten bardziej mi pasuje. Jak widzicie, jest bardzo jasny, ale on mi się bardzo super sprawdza i też do niego wracam. Konturowanie takie tam, wiecie, yy, bronzer, rozświetlacz i róż to już Wam pokazuję. Jako bronzer używam sobie takiej paletki z Nataszy Denony Bronze and Glow. I tutaj mamy takie dwa, ja używam sobie tego jako, jako bronzer po prostu. I tutaj mamy też rozświetlacz. Ja też czasami sobie tego używam jako cienia do powiek. Bardzo fajna paletka. Róż, który będę używać, jest to róż z Hebe, marki własnej Hebe w odcieniu Just Pink. Taki też mały, bardzo ładny odcień ma. Bardzo mi się podoba. I jest to ogólnie jeden róż, yy, który posiadam, także to. Rozświetlacz, bo cały czas go ostatnio używam, czyli też będę go używać. Jest to też rozświetlacz z własnej marki Hebe Just Glow Highlighter w odcieniu Champagne.
Już Wam pokazuję, jak wygląda. Bardzo, Wam powiem, duży rozświetlacz, znaczy dziesięć gram, ale używam go już bardzo długo i w ogóle zużycia praktycznie nie, nie widać. Także tak, bardzo ładny też odcień rozświetlacza. I już zostały nam produkty do brwi i do ust. Produkt do y, brwi, który będę używać, jest to kredka z Wibo Eyebrow Pencil Shape and Define. I tutaj oczywiście jest szczoteczka. Ja mam w odcieniu trzy. I jest to taka kredka wykręcana. I Wam powiem, że mam ją od maja i jest tylko zużyte pół. Też jest bardzo wydajna, bardzo fajna kredka. I kolejnym produktem do brwi jest to, po użyciu właśnie tej kredki używam sobie ten żel z Got to Be z tą szczoteczką. Bardzo wygodny, fajnie, dużo miejsca nie zajmuje, ten bardzo go lubię, też go długo już mam. I produkty do ust chcę używać i na pewno będę używać i chcę je po prostu też wykończyć, właśnie, szczególnie tą pomadkę. Jest to tak, pierwszym produktem jest to produkt z Too Faced Lip Injection. Ja i tak cały czas używam tego produktu, także na pewno go zużyję. Widzicie, i tak tutaj już mam prześwity. Produkt, jest to produkt powiększający do ust. Maximum Plump, są też inne kolory. Ja mam teraz właśnie ten różowy. Też go bardzo długo już używam od poprzedniego, e, nie, w sumie to od dwa tysiące dwudziestego drugiego. Bardzo fajny produkt powiększający usta. Naprawdę powiększa usta, możecie mi uwierzyć. Tylko musicie na ten produkt uważać też, bo może Wam zajść reakcja, jeżeli wyjdziecie sobie po, po, e, poza swoją linię e, ust, żeby Wam reakcja tutaj nie zaszła. Ja to zawsze powtarzam. Pomadką, którą też chcę zużyć, jest to pomadka, którą też Wam non stop pokazuję, z Kiko. Dużo mi już jej nie zostało. Jest to taka pomadka nude. Ale wiecie, to jest też taki odcień, który no nie mogę zastosować jakoś w inny kolor. Jakby to, wiecie, był taki na przykład odcień, żebym mogła też użyć jako róż czy coś, to też inaczej. Ale lubię tą pomadkę, też jej non stop używam, także w tym miesiącu będę też na pewno jej używać. Jeżeli chodzi o konturówkę, to chcę zużyć w końcu też tą konturówkę, dlatego Wam pokazuję tylko jedną. Tak jak mówię, że nie będę pokazywać trzech konturówek, bo zużyję raz i tyle. Także bardzo mało mi jej zostało. Taka z Revolution i błyszczykiem, czyli ostatnim rzeczą już, którą chcę też używać, którą będę używać, to jest to błyszczyk z Sephory. On daje, daje fajnie takie chłodzenie na ustach i jest odcień zero dwa. Bardzo lubię też ten błyszczyk. Także produktów do ust mam ile? Tylko cztery. Kombo na usta to będzie po prostu, w sumie też to mam dzisiaj.
Troszkę już mi tutaj błyszczyk zszedł. To kombo akurat właśnie mam, czyli tą y, konturówkę, pomadkę i ten błyszczyk. I tak, i to będą produkty, które będę używać w, w styczniu. Także myślę, że rozsądna ilość. Ja teraz postaram się właśnie w tym roku robić kosmetyczkę miesiąca co miesiąc, żeby produkty na zmianę też używać, żeby, wiecie, sobie zmieniać, żeby nie stały mi cały rok. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zachęcam Was jeszcze raz do subskrypcji mojego kanału i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!